Witamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Już pierwsza moneta.
PRL.
Złotówa, kurde, no. No i super, gratulacje. <laughs> Dzisiaj znowu w takim pięknym lesie szukamy pięknych rzeczy, monet i co ino.
Cześć.
Siemanko.
Zobaczymy, co tam dzisiaj wyjdzie.
<laughs> Właśnie. Bogdan tam szaleje. Wyciąga monety za monetą. Lecimy zobaczyć.
Pierwszy raz piątkę znalazłem.
<laughs> Ale fajny rybak, kurde, no. No i super, gratulacje. Może więcej tam będzie.
<laughs> Zaraz będę szukał właśnie.
Idziemy? Słyszysz coś? Jest, nie?
No to wiesz,
Nie? Bo ja widzę, że tu jest, nie? Ale ty tam lepiej się znasz na tym sprzęcie. To coś jest, kurde, komuś się posypało. No.
korzeń jest.
Korzeń jest. A ty takie kurde huby wielkie to. Jeszcze takie huby wielkie nie widziałem, kurde, większe jak ręka. Takie małe. I takie, i takie. A tu dali monety.
Gdzieś musi być.
Jest monetka. Kolejna. Chyba 2 złote z PRL-u.
PRL.
No. No. I to także już trzecia moneta, nie?
Tak.
W PRL-u był tu narciarz. <laughs> Co on tu robił? <laughs> Tego nie wiadomo. Jeszcze? Jeszcze? Ja pierniczę.
Zobaczymy. Coś tu jeszcze bije.
No, słychać.
Ja, moneta kolejna. Kolejne 2 złote. Chyba, bo to tak brudno, że nie widać, ale wielkością widać, nie?
No.
Bo ja tam...
No to jest 2 złote.
No i to będzie to samo.
No.
No, a jeszcze trzeba sprawdzić, czy nie ma. Nie ma. Ale i tak było gitara. Człowiek zadowolony.
Tak, bo coś się znalazło.
<laughs> Ja. Dobra, to teraz ja idę poszukać jakichś monet, kurde, bo wszyscy wyciągają, a ja nie mam. <laughs> Znowu tam Bogdan coś czyści. Idziemy wejrzeć. Jest moneta? Nie? O kurde, co to jest? Jest jakiś kawałek korony czy czegoś, jakiś ogień.
Jeszcze takie coś było.
Ale co to jest?
Nie, właśnie.
Ciekawe. Co tu było, kurde, że tu takie rzeczy wychodzą, nie?
No to z czegoś elektrycznego chyba będzie.
Ja, to coś jest. Jakiś zacisk. No ale fajne. Tam jest Bogdan. A mam też do Bogdana. Fajny klin. Metalowy. Także będzie na złom. Zaraz będzie lądował u Bogdana w plecaku. <laughs> Co tam ma?
Torbę.
O, jakiś plecak, ja? O, ale mam coś dla ciebie. A! Fajny klin metalowy do plecaka, kurde.
Nie będzie. Nie ma plecaka.
<laughs> Nie ma plecaka. Masz plecak. <laughs>
Na razie wsadzę tu. Zobacz.
Las piękny. Jak widać. I słychać ptaszki. Ale wyskoczyła monetka. Tylko nie wiadomo jeszcze co. <clears throat> Ziemia czarna to nie będzie za wiele wiadomo, co to jest. Spróbuję to wyczyścić. Jak będzie to widoczne, co to jest, to wstawię tu zdjęcie.
I co tam pany mają? Nie ma nic. Jak nie ma nic, że kopiesz. <laughs>
Kopę, bo to się tego, ale później mi znikło.
A jakąś monetkę znalazłem, ale nie wiem jaką.
Zardzewiałe będzie.
A jakiś odłamek czy coś. Bogdan się chwali, tam o jedną obrączkę. Tu widać z PRL-u. Ale guzik jest zacny, bo jest tu jakaś facjata i coś fajnego, kurde, będzie. No. Jest jakaś gęba na guziku. Także jest gitara.
Trzeba go polać czymś.
O. Polejemy. <laughs> Ta woda ci zgęstniała.
To jest ten żel do tego.
<laughs> No ale coś ciekawego będzie. To? Zbychu tam jest, to będzie wiedział, zaraz podejdziemy i niech rozszyfruje.
No.
No zobacz, jest gęba.
No, coś tam jest, no.
Jest głowa, jest popiersie takie na guziku.
No. Zbyszek będzie wiedział.
Ja. Tu jest ekspert. Guzik, ale z facjatą. Czekaj, tu masz kleszcza albo coś.
Pająk.
To jakieś gówno. Nie? Jest tam facjata?
Jest jakiś ryj.
No. Coś ciekawego.
Ten las jeszcze nas zaskoczy.
Są jakieś napisy na guziku.
Nie dotykać.
Nie da. <laughs>
Trzeba go delikatnie doczyścić.
Ja. Bo to jest super fancik, no.
Bo szkoda go teraz w lesie zniszczyć. Tu mam obrączkę, tylko nie wiem, kto ma lepsze oczy.
Także doszliśmy do tego, że to nie jest guzik. Tu była szpilka i to było taka wpinka, nie? To się nazywa.
Do klapy.
Tak, do klaty. Tak, o, to było tak.
Odznaczenie.
Jak to było? Bismarck.
Tak.
Prawdopodobnie. No, kurde, strzał super roku, można powiedzieć.
Tak.
Chyba że dzisiaj Sylwester.
<laughs> Teraz Zbychu się chwali.
Tylko że nie wiem, czy to nie jest 42 rok.
A to tego to ci nie powiem.
Aż takich z roku to nie mam.
Ale widać, że to prl.
Trochę zjedzone.
No.
To ja też taką mam, nie?
No. Jakby było bez rantów i 30 któryś to jest najlepszy rok, kurde.
To może jeszcze reszta kości może ci jeszcze wystaje tutaj.
Ja.
No, no.
Zupa se możesz zrobić.
<laughs>
A pomidorówka będzie.
Ja.
Normalnie chyba Teresa dzisiaj rządzi, bo Bogdan znowu tam coś czyści. Idziemy zobaczyć.
Ale chyba kalesonior.
Aha, kalesonior. Tak jest, guzik gaciek.
To znaczy, że zgubił, jak leciał.
<laughs> Ja. Tyle drzewa się marnuje. O, w tym lesie. Ile to by było palenia? Ale mi tu kozik wyskoczył, kurwa. Nie, może nie kozik, ale nóż jakiś kuchenny. O, czy będą jakieś napis? O kurde, już się to już złamało. Czy będą jakieś napisy? To nie wiadomo. Coś tam kopią, to coś mają. I co tam mają?
Pewnie PRL.
A jest monetka, no.
No.
Moneta.
W końcu.
A ja
Od razu gratulacje.
Ja dziękuję.
mam pocisk.
O.
Ołowiany.
A ja mam pytanie, co to za dwa zwierzątka istniejące, a nie żyjące?
No. O kurde, to my. <laughs> Istniejące i nieżyjące. <laughs> Ślimak.
Koza z nosa i bąk w gaciach.
Tak.
<laughs>
Wygrałeś naklejkę, Bogu.
I co? Wiadomo, nie wiadomo.
Zaraz to wyczyścimy i zobaczymy.
Ciężko być.
Tak jest. No i to jest 10 groszy. Perly. <laughs>
Cieszymy się niezmiernie.
Gratulacje, oddaję monetkę.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Dziękuję. Przyda się, przyda się.
A,
<laughs> Kolejna moneta w tym samym dole. Jest PRL, bo to widać. Amelinium.
10 groszy.
No, no właśnie.
PRL.
I kolejne. To jest depozyt, to jest skarb. Jak jest trzy monety, to już jest skarb monet. <laughs>
No, to jest, panie, bogactwo.
No. Skarb PRL-u. Kolejny narciarz tu był.
5, to jest 5 groszy. To jest piątka.
<laughs> No.
to 25 jest.
Ja. Idziemy na piwo.
I teraz taki wyskoczył nóż. Mógł to być bagnet, bo nie wiadomo, bo jest to takie trójkątne. Końcówka ułamana. A tu widać. Było do bodzenia. <laughs> Dziki ryją. Tam jest jeden, tam drugi. A ja trafiłem na hasok. Garnki. A tu nie wiadomo jeszcze co czeka, ale widać, że sam złom. Także nieciekawie. Idzie Bogdan, macha. <laughs> A ja mam klucz. Klucz do zamku. Bo tu już wystaje. O. A tu powinno być oczko, nie? Jak jest, zobacz. Zobacz, jak to wygląda. Tu jest wejście do zamka, to tu powinno być okrągłe, nie? Ale kurde nie ma. I co to było? Kurde, siekiera. <laughs> Ale do plecaka będzie.
Nie mam.
<laughs> Nie ma plecaka, ale sygnał jest. Co to za sygnał? Zaraz mi bateria padnie, a ja nie wziąłem baterii zapasowej. Wziąłem końcówkę. Tak ze śmiesznie. <laughs> Coś tam jest.
Pewnie coś zardzewiałego.
Może reszta z tego klucza.
Blaszki kawałek.
No?
Miedziany.
No. Tak, to jest kolor, bo to patyna jest. Także jest.
Jest.
O, kamień znalazłeś fajnie, to?
O.
A ja znalazłem paśnik.
Ale biło mi na złoto.
Złoto, kury. Ty już tam będzie w środku te złoto.
Fajny, nie?
Ja trzeba go rozłupać na pół. A ja tu nic nie mam, ale to bagnet czy pachnet? <laughs> Pogoda się w końcu zrobiła elegancko. To się fajnie chodzi. I teraz ta kokieta wylazła. I łuska wyskoczyła. Także szukamy dalej. Przed chwilą obrączka z gołębia wyszła, a teraz się takie złoto wyłania. O, coś tu się odbiło tam. Ale to nie złoto, to 2 złote. Kurde, to jeszcze lepiej. Także gitara.
Także było to, co było. Masz tam jakie fajne fanty?
Nie mam.
Minimum. Bateria padła, dogrywamy telefonem. Bogdan ma, kurde, fajne fanty.
Ja?
O, kończymy na dzisiaj, panie, bo...
Tak, proszę pana, wszystko mam fajne.
O kurde, ty tu masz tego. Ej, a to jest tego, muszkietówka, no?
Chyba.
Kulka.
Teraz mi tego i taki guzik jeszcze był płaski.
Aha.
A to resztę co nagrywałeś, no, obrączki.
Ja, to było wcześniej. Ale najlepsze to jest chyba rybak na dzisiaj. 5 zł. 74. Ja. No i super, kurde. U mnie to tam było widać, i Zbycha też było widać, i Bogdana było widać, i do następnego, nie?
Mhm.
Siemanko.
Do następnego.
Tak. Do następnego. <laughs>